Myszka nie działa, fuck. Dolek.
To.
Dolek, masz drugą myszkę?
No.
To mi pożyczysz, <laughs> bo stara uległa zniszczeniu.
A zepsujesz mi ją?
Nie.
Obiecujesz?
Nie. Dobra, nie, dobra, działa.
A na ile ją chcesz?
Myślałem, że podłapiesz temat, tak jak stara moja, ale myszka uległa zniszczeniu przez dupsko czyjeś. Kurwa, usi...
No wiem. Myślałem, że powiesz, stara mi siadła.
No bo siadła na tym, kurwa, rozjebała mi myszkę. No co zrobić?
Znowu?
Nie, <laughs> nie znowu.
<laughs>
Szczepimy się. O Jezu, sorry. A Ministerstwo Edukacji i Nauki.
Jeszcze nie ma.
No dobra, czekamy no. Czekamy, czekamy. Co zrobimy, panowie? Nic nie zrobimy.
O, chusteczki haftowane, co mają cztery rolki. Mruzek!
O.
Pamiętasz, że ten serwer, na którym się to Field Buildersy grało, nie? To jest Raimano.
Nie, no.
To wiesz, że to jest polski serwer? I właściciel to jest Polak?
O kurwa. Właśnie to jest komorek, tak?
Mhm. Nie, bo on nie jest najlepszy na świecie.
Hm. Pierdolisz.
Jeszcze nie ma podane.
Czarnek. Podane, Czarnek mówi, że od czwartku.
Nie ma jeszcze podane!
No jak nie? Chcę zobacz.
No patrzę. Cały czas obserwujemy.
Jak moja... Jak ja wiadę, wiadomości moja mama oglądała i ten i pisze, że o, y, że uczniowie cztery osiem klas idą na zdalne.
A, wiadomości. Ale teraz się zaczęła kwarantanna. Znaczy konferencja.
Jaka kwarantanna.
Konferencja.
No właśnie, i pisze, zobacz te.
Ale tu jeszcze nie ma nic podane z tej konferencji.
Pierdolisz, jak jest podane. Pytaj się Kondzia.
Bądź, co jest? Ministerstwo Edukacji oraz Głównego Inspektora, co to jest? Dziś? Aha, że odbędzie się, dobra. Dobra.
Będzie podane, to uwierzę, bo takie fejki to już dużo były razy.
No.
Jakie fejki, chłopie? Moja mama ogląda to na wiadomościach.
No, no, no.
Ta, o, ta, o, o, oglądaj propagandową telewizję T V P, kurwa, nie?
No pierwszy chyba nie, jak działają wiadomości.
I dużo się z tego dowiesz. Bo oglądała wiadomości, kurwa, Kaczyński cię w dupę jebie i nawet o tym nie wiesz. Razem z Morawieckim, Czarnieckim i Tuskiem. Wszyscy cię jebią w dupę.
Okej.
Jedyny dobry to jest Korwin. Będziemy sprzedawać dzieci po dwadzieścia pięć tysięcy.
Dobra, jestem, jestem, zaczęło się.
Nie.
Eee, ja, mi się przecież w Valorant pobierze, zanim to się zacznie.
Ale co? W sensie ta konferencja już jest.
No, a no to...
Ale my czekamy na wyniki, debilu.
Aha. A to tego nie oglądamy, szkoda.
Nie, my tego nie oglądamy, bo jak ty chcesz oglądać konferencję, kurwa, w sensie, w sensie no...
Ale są zdalne na pewno.
Pyzik już wie, Pyzik już wie przed tym.
Niby się dało, ale...
No tak, bo jest na, na wiadomościach jest, chłopie.
<laughs>
Teraz jest konferencja.
Jezu, tak pieprz...
I czarny i...
Oglądaj tę propagandową telewizję polską, to daleko dojdziesz. Kurwa, debil.
Pierdol.
Czekamy na oficjalne potwierdzenie i wyjeba. Chciałbym z tobą mój tydzień zapalić blanta. Ustawienie zastosowań. Mm. O, tak smakuje życie.
Nie smakuje.
Dobra, dobra, nie, to jest... Kurde, Lolek, weź to przewiń do góry, bo cały czas się nabiera na to, na to osiemnasta trzydzieści, że napisali.
To się zateguje.
Zateguję. Mhm. Lolek, jak to było trzeba na kanale zmienić, kurwa, to, to, to. Żeby bez tego moszczańca było.
No co może się co ty chcesz od maszynistry?
Cicho, mrozek, bo to jest za długie. Musimy to wyjebać. Tylko kurwa. Twój kanał, zakupy, przełącz konto, wyloguj się. No ustawienia chyba, nie?
Na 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 ni no no na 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 ni no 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 no.
Co?
Lolek, gdzie to było?
Czekaj, Z, Z W.
Lolek. Lolek poszedł w pizdu. Loluś, Lolusiu. Lolusiu.
No i Lolek poszedł w cholerę.
Dobra, jestem.
Lolek, gdzie się wchodziło tu, że trzeba było zmienić nazwę kanału?
No ustawienia.
No jestem w ustawieniach. Ja jestem w ustawieniach i co? Nic nie ma.
No,
Chuja jest.
Chuja to ty nie masz. Kurwa, zacznijmy od tego.
Mhm.
Papi, papi, papi points.
No, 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 no. No, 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 no. Dzisiaj w ogóle się stał cud, chłopie. Dostałem trzy z niemieckiego. Ze sprawdzianu.
Skubany. Lolek.
no co?
Jak się dawało to zmienianie, bo ja nie czaję, jestem głupi.
To jest idiotyzm.
Jak to się dawało, kur... Kurwa, jestem tępy jak gwoździ, gdzie coś. Kurwa.
Oj, oj, oj.
Ominęło mnie coś? Ominęło mnie coś?
Ja nic.
No.
No przecież, przecież wie.
Faktycznie to, co Pyrzek powiedział, jest potwierdzone, ale jeszcze nie ma nic.
Nie jest potwierdzone, bo dopiero zobaczymy, nie? Narodowej Telewizji Polskiej.
Ale chłopie.
Nie, ja nie wierzę, dopóki nie zobaczę na takiery.
Od czwartku. Od czwartku.
Ja nie wierzę, dopóki nie zobaczę na tej pieprzonej stronie.
Od czwartku są ten. Zdalne.
Tego.
Na dwa, e, do końca ferii.
Tego.
Tego!
Co, co czego?
Tego czwartku matole.
No właśnie tego.
No chyba są, bo wiesz, na grupie klasowej coś mi szczota pisze.
No właśnie, nie wiem, teoretycznie to jest potwierdzone.
Mm.
Ale... O jest, czekajcie.
Są.
Od najbliższego czwartku dwudziestego ósmego stycznia...
Ze względu na priorytet zakażeń nauka zdalna do końca ferii. Jest, mamy to, panowie.
No i co kurwa?
Mamy to, panowie, mamy to, panowie.
Co kurwa?
Mamy, mamy to, mamy to.
Mamy to!
Mamy to, mamy to, mamy to!
Ej, czekajcie, czekajcie. Czujecie, czujecie?
Czujemy coś.
Platynkę?
Ja, goldzik w lidze.
Do końca ferii, do końca ferii.
Go, goldzik w lidze.
Dobra, chłopaki, bijemy goldzika w lolu.
Czujemy to, czujemy to, czujemy to, czujemy to, panowie, czujemy to. Lecimy do... Lecimy. Kurwa, zajebiście.